Cześć! Bardzo dziękuję, że dołączyliście, żeby pooglądać i posłuchać razem ze mną o tym, jak przetrwać zmiany na rynku, które nadchodzą, których częścią już jesteśmy. Ja cały czas cisnę o to, że nie powinniśmy zawsze biegać za trendami, tylko powinniśmy dosłuchiwać się do swoich konsumentów, rozumieć, jaka jest ich intencja, dlaczego chcą kupować właśnie u nas i wykorzystywać te techniki, które najlepiej pasują do naszej marki i najlepiej oddziaływują na tego konsumenta. W taki sposób budujemy relacje i w taki sposób zwiększamy sprzedaż naszych produktów. Dzisiaj będą trzy nieśmiertelne strategie, które pomogą przetrwać niezależnie od trendów. Tak więc w ramach naszej prezentacji, mojej prezentacji, będą dzisiaj ponadczasowe techniki sprzedażowe, które zawsze generują konwersję, fundamenty, których nie zmienią żadne trendy. Dowiecie się, jak dostosować te techniki do swojego biznesu i czy one pasują do Was. No i to, jak skupić się na tym, żeby zwiększyć zyski, zamiast gonić za nowinkami. Jedziemy razem. Pierwsza ciekawostka, od której chciałam zacząć, jest taka, że tylko 4% kampanii jest zapamiętywanych przez odbiorców. To jest z jednej strony smutna rzeczywistość, bo generujemy tego bardzo dużo, natomiast z drugiej strony w momencie, kiedy jesteśmy przeładowani treściami w internecie, tak naprawdę nie ma nic dziwnego i od tej strony może się wydawać, że ten procent jest tak naprawdę bardzo duży. Z drugiej strony statystyki pokazują również, że 84% wzrostu biznesowego generuje tylko 7% kampanii, które puszczamy. Jak więc zrobić tych kampanii jak najwięcej? Jak zrobić te kampanie jak najbardziej skutecznie? No bo tylko 7% tak naprawdę zrealizuje większość naszego wzrostu. Ja proponuję Wam dzisiaj trzy nieśmiertelne zasady. Jedna z tych zasad nazywa się social proof, czyli społeczny dowód słuszności. Jest to mechanizm, który mówi o tym, że ludzie przyjmują zachowania i opinie innych jako prawidłowe w sytuacjach, kiedy nie wiedzą, jak się zachować. Po prostu patrzymy na innych i uznajemy za skuteczne, za właściwe to, jak zachowują się inni, to, co wskazują inni, czyli szukamy taką bezpieczną strefę dla siebie. Przykłady z życia codziennego. Pierwsza rzecz, która kiedyś mnie bardzo zaskoczyła, kiedy miałam okazję pracować w telewizji, to, że ten śmiech z taśmy, kiedy oglądamy seriale nałożony, Ma sens, bo takie seriale wydają się osobom oglądającym śmieszniejsze, kiedy inni ludzie też się śmieją. Dla mnie to było dziwne. Pamiętam, w tych czasach zawsze mówiłam, po co nakładają ten śmiech sztuczny, ale okazuje się, że kiedy inni się śmieją, nam też łatwiej jest się zaśmiać. Kolejki. Myślę, że też się dziwicie, kiedy widzicie dwie lodziarnie, jedna jest pusta, do drugiej ustawiło się 50 osób w kolejce. Jest straszny upał i ludzie jednak stoją i chcą kupić te lody, albo jakieś restauracje, inne miejsca, w których ludzie się ustawiają. Wybieramy te restauracje, omijamy puste, dlatego że nam się wydaje, że tam, gdzie stoi kolejka, tam jest po prostu lepiej, smaczniej. Ci ludzie muszą coś wiedzieć, prawda, jeżeli tam w kolejce stoją, szczególnie w upały. Bestsellery. Też może być zaskakujące to, że oznaczenia bestsellery, najczęściej wybierany produkt, czy ten produkt kupiło już x osób, wciąż działają. Niby jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że to jest taki już standard rynkowy czy branżowy, natomiast nadal te działania są bardzo skuteczne i pozwalają sprzedawać więcej. Pokażę Wam kilka przykładów. Zobaczcie, na ekranie jest Booking.com i ich sposób na pokazywanie opinii. Ten sposób jest bardzo szeroki. Oni zmienili trochę zasady gry, dlatego że przenieśli sposób dodawania opinii i polecania produktów, które oferują, czyli mieszkań albo hoteli, apartamentów, na swoich użytkowników, na swoich gości, którzy już z tego skorzystali. My widzimy zarówno oceny, jak i opinię, którą sugeruje dany portal, że coś jest fantastyczne, powyżej oczekiwań. Te opinie są szerzej rozwijane, pokazując, co dokładnie podobało się gościom, plus są dostosowywane do Waszych wymagań. Jeżeli oznaczacie w filtrach, że zależy Wam, żeby coś było w dogodnej lokalizacji, to tak jak na tym screenie, Booking pokaże Wam, że jest najlepiej oceniana plaża w pobliżu na przykład. Ten system recenzji jest też wielowymiarowy. Pokazują się zarówno gwiazdki, jak i punkty, jak i teksty i kategorie tych ocen, co umożliwia jeszcze większe zarówno zaufanie, jak i zaangażowanie się i znalezienie czegoś dla siebie. Zobaczcie, też jest oznaczenie popularności. Te bestsellery, o których mówiłam, w danym przypadku jest tutaj obiekt Proud Certified, czyli ten, w którym na pewno zostaniesz ciepło przyjęty. Albo polecany przez pary, rodziny, biznes, w zależności od tego, czego szukacie, tak? Bo może zależeć komuś na dobrym Wi-Fi, bo podróżuje służbowo, czy na miejscu do pracy, a komuś na ciepłych basenach. Wskaźniki pilności to jest również coś, co jest wykorzystywane w danym szerokim systemie. Jak ten obiekt jest bardzo popularny, 5 osób właśnie przegląda ten obiekt, albo dorzucenie do tego troszeczkę scarcity, o którym będzie później, że na stronie został tylko jeden pokój w tej cenie. Oceny szczegółowe dotyczące lokalizacji, czystości, obsługi czy stosunku jakości do ceny. Coś, co zaczęło być bardzo popularne. Cena, wartość do ceny, co my dostajemy, płacąc taką kwotę. Hierarchia opinii. Możemy wyróżnić najbardziej pomocne i aktualne recenzje, a możemy tutaj zobaczyć, które są najlepsze i według tej dokładnie cechy, na której nam zależy. Przejrzystość. Jest widoczna liczba recenzji, możemy zobaczyć sobie pełny rozkład ocen. Pokazane są także negatywne, które zwiększają na pewno wiarygodność. No i te oceny też są pokazane. Znakomity, dobry, znośny i tak dalej. Fajnie to działa, prawda? Te zasady gry są rzeczywiście inne niż większość marek, które wykorzystuje tylko i wyłącznie oceny produkty od 0 do 5. Czasem krótki opis, może w wyjątkowych sytuacjach pojawi się zdjęcie. W danym przypadku zobaczcie, kiedy social proof działa najlepiej. Dajcie odpowiedzi od 1 do 5, czy tak jest w waszym biznesie, czy nie. Czy klienci podejmują decyzje oparte na opiniach innych? Czy masz wystarczającą bazę zadowolonych klientów? Czy twoi klienci są podobni do siebie? Czy kupujący odczuwają niepewność przy zakupie? Jak zinterpretować te wyniki w bardzo prosty sposób? Za każdy tak dajecie sobie 5 punktów. Nawet jeżeli jest prawie zawsze dużo, to możecie dać sobie piątkę. Jeżeli prawie nigdy, to jest jedynka. No i interpretacja wyników od 1 do 20 punktów. 4 do 5. Skupcie się na innych technikach perswazji. Najprawdopodobniej social proof nie jest teraz dla Was. Między 6 a 10 bardzo selektywnie można rozważyć, tak jak wspominałam. Gwiazdki, kilka zdjęć, kilka recenzji stopniowo dodawane. Między 11 a 15 social proof będzie bardzo przydatny, natomiast pamiętajcie o starannym jego wdrożeniu, żeby przemyśleć ten system właśnie, który pokazywałam na przykładzie Booking.com. I między 16 a 20 social proof powinien być kluczowym elementem strategii. To właśnie w ten sposób można budować z klientem odpowiednią relację i zwiększać wartość swojego produktu albo jego wartość w oczach waszego konsumenta. Scarcity, wspominałam, że będzie później. Bardziej pożądamy rzeczy, które są ograniczone. Taka zasada niedostępności, mechanizm, który powoduje, że jak jakieś produkty stają się bardziej niedostępne, czy dostępność jest po prostu ograniczona, to one stają się przez nas też bardziej pożądane albo bardziej wartościowe. Jak na coś musimy się zapisać, musimy na to trochę poczekać, to jesteśmy w stanie zapłacić za to więcej, bo wydaje się, że to jest ekskluzywny premium i nie jest dla każdego, ale jest na pewno dla mnie.
Takie ograniczenie może dotyczyć różnych zasad, bo może dotyczyć ilości, może dotyczyć czasu, może to być dla ograniczonej liczby osób. I z tą techniką ja polecam, żeby połączyć sobie też FOMO, czyli taki lęk przed przegapieniem. No bo jak mamy coś ograniczonego, to chcemy również wskazać na te obawy, że można przegapić jakieś wartościowe doświadczenie, promocję albo produkt, do którego już mają dostęp inni. Przykłady z życia codziennego są bardzo proste. Limitowane edycje produktów, na przykład jakieś obuwie, które ma specjalny sygnet i mamy tylko 500 sztuk. Jakieś promocje z ograniczonym czasem trwania, myślę, że to jest bardzo popularna już powszechna taktyka. Ekskluzywne kluby z ograniczonym członkostwem albo kursy, na które może zapisać się tylko x osób. I produkty, które są wyprzedane w 24 godziny od premiery. Czasem jest i szybciej. Mamy kilka sytuacji, w których cały drop z influencerem wyprzedaje się w kilkanaście minut. Tutaj pokazuję fajny przykład limitowanej kolekcji H&M wraz z Olivierem Rousteingiem, które było ofertowane, limitowana kolekcja ubrań premium sygnowana przez projektanta i te luksusowe produkty były w przystępnych cenach w H&M, ale w bardzo ograniczonej ilości. Kampania była promowana w taki sposób, że wykorzystała dużo influencerów, dużo celebrytów. Celebryci jeden po drugim stopniowo odkrywali, co będzie w ramach tej kolekcji. To wzbudziło takie poczucie wyjątkowości. Dodatkowo był precyzyjnie zaplanowany cały ten harmonogram i kampania miała bardzo ograniczoną liczbę sztuk w każdym sklepie. Ruszyła w tym samym czasie na całym świecie i nie było możliwości domawiania kolejnych produktów, które zostały już wyprzedane. Ta kampania była jedną z najlepiej sprzedających się. Ona składała się z odświeżonych ubrań projektanta z lat 2012-2014 i była jednym z najlepszych projektów w H&M, jeżeli chodzi o sprzedaż. Dlaczego to się udało? Po pierwsze, to była realna ekskluzywność. To były ubrania luksusowej marki dostępne w bardzo niskich cenach. Po drugie, rzeczywiście produkty były ograniczone. One tak szybko się wyprzedały, że zaczęły się pojawiać na różnych portalach typu eBay w zwiększonych wielokrotnie cenach, bo ludzie naprawdę chcieli posiadać te produkty. Prestiż przez skojarzenie. No, każdy chce mieć luksusowe ubrania. Tutaj była możliwość posiadania ubrań, które są zaprojektowane dla światowych gwiazd i są reklamowane przez również modele klasy światowej. Jednorazowość, bo te produkty już nigdy nie będą dostępne. Globalna premiera to było na całym świecie w tym samym momencie.
No i było to naprawdę czymś wyjątkowym. Czy ta technika nadaje się dla Ciebie? Odpowiedz sobie w taki sam sposób na te cztery pytania. Czy Twój produkt jest faktycznie limitowany? Jeżeli prawie nigdy albo nie, dajesz sobie jedynkę. Jeżeli prawie zawsze, dużo tak, dajesz sobie piątkę albo wybierasz coś pośrodku. Czy ograniczenie jest autentyczne czy wykreowane? Jeżeli wykreowane, to zaczynamy od jedynki. Jeżeli jest to autentyczne, można dać sobie 5. Czy Twoi klienci działają pod wpływem impulsu? I czy ryzyko utraty wizerunku jest w danej sytuacji akceptowalne? Interpretacja wyników od 4 do 5, tak jak w poprzedniej sytuacji, rozważ inne techniki perswazji zamiast scarcity. Między 6 a 10 bądź ostrożny i bardzo selektywny w stosowaniu tej techniki. Między 11 a 15 stosuj selektywnie i z umiarem. To nie może być główna zasada, której stosujesz. Natomiast między 16 a 20 punktów ta technika może być kluczowym elementem Twojej strategii. I ostatnia, którą omawiamy dzisiaj, reciprocity, czyli wzajemność. Czujemy się zobowiązani, kiedy otrzymamy jakąś przysługę. Ten mechanizm pokazuje, że my mamy taką wewnętrzną potrzebę odwdzięczenia się komuś, kto wcześniej albo wyświadczył nam przysługę, albo podarował nam na przykład coś wartościowego, albo zrobił dla nas jakąś przyjemną niespodziankę. Ta zasada jest bardzo głęboko zakorzeniona w naszej ludzkiej naturze. Kiedyś dla mnie to było zaskoczeniem prywatnie, bo ja bardzo lubię robić prezenty, niespodzianki i dla mnie było czymś niestandardowym, że ludzie chcą się za to odwdzięczać, bo po prostu taka jest moja natura, żeby robić coś dla innych. I przykłady z życia codziennego to mogą być drobne upominki, które zwiększają skłonność na przykład, żeby spotkać się z kimś na żywo, albo bezpłatne konsultacje. Czasem czujemy się zobowiązani, żeby z nich skorzystać. Powiem Wam, że w jednym z badań z marką kosmetyczną wyszło nam, że konsumentki czuły się zobowiązane do ponownego zakupu, kiedy dostały bon rabatowy na kolejny zakup. Darmowe próbki w sklepach, które często zwiększają prawdopodobieństwo zakupu i to, że użytkownicy zaczynają korzystać z tego produktu, albo programy lojalnościowe, które oferują wiele korzyści. Jestem pewna, że częścią kilku programów lojalnościowych jesteście. Tutaj chciałam pokazać jako przykład Allegro Smart, bo jest to zrobione w bardzo mądry sposób. Platforma najpierw daje nam możliwość skorzystania z dużej wartości darmowych dostaw, a myślę, że pracując w e-commerce każdy wie, że koszt dostawy jest bardzo dużym blokerem, jeżeli chodzi o dokonanie zakupu, a następnie platforma korzysta z tego, że jesteśmy do niej już przywiązani i zwiększamy częstotliwość swoich zakupów.
Ta strategia w oparciu o zasadę wzajemności, no najpierw darmowy okres próbny, później bardzo niska cena subskrypcji, która szybko się zwraca przy zaledwie kilku zamówieniach, a w zamian dostaje zbudowaną lojalność i zwiększoną częstotliwość zakupów. Poprzez wzmacniany ten mechanizm, a dodatkowo ten mechanizm jest wzmocniony mechanizmem społecznym, możliwością dzielenia się tą subskrypcją, czyli tą dużą korzyścią ze swoimi bliskimi, bo możemy mieć rodzinę w smarcie. Czy ta technika nadaje się dla Ciebie? Znowu 4 pytania. Jaką wartość możesz zaoferować bez natychmiastowego oczekiwania wzajemności? Jeżeli coś masz, to daj sobie piątkę. Jeżeli ta wartość nie jest duża, to wybierz punktację między 1 a 4. Czy Twoja oferta rozwiązuje realny problem klienta? Czy Twoja oferta jest unikalna na tle konkurencji? I czy relacja wartość versus koszt jest korzystna dla Twojego biznesu? No bo pamiętaj, że nie tylko musimy rozdawać i coś oferować, to rzeczywiście musi się przekładać na wzrost biznesowy. Między 4 a 5 punktów poszukaj innych technik marketingowych. Między 6 a 10 rozważ modyfikację oferty, bo tutaj już nie chodzi o to, że nie powinieneś używać tej techniki, tylko zobacz, w jaki sposób możesz zwiększyć wartość dla siebie albo dla konsumenta. Zasada wzajemności może być skuteczna, ale wymaga dopracowania między 11 a 15 i między 16 a 20. Zrób tę zasadę kluczowym elementem swojej strategii. Tak więc to jest wszystko, czym chciałam podzielić się z Wami dzisiaj. Uważam, że te trzy techniki mogą stać się naprawdę dużym napędem, jeżeli chodzi o rozwój i o taką budowanie szczerej relacji z konsumentem, bo o to chodzi, żeby dawać wartość i mieć wartość w zamian. Widzimy się na kolejnych prelekcjach. Trzymam kciuki za rozwój Twojego biznesu. Do zobaczenia.